Szczęść Boże, cześć! Witajcie na kanale Duchowość Cielesności. To jest kanał, który powstał przede wszystkim z potrzeby serca, dlatego że brakowało mi takiego kanału na YouTubie, gdzie mógłbym usłyszeć, w jaki sposób to, czego doświadczam w ciele, może się jakoś łączyć z moją duchowością. Albo inaczej, w jaki sposób moje ciało, moje zmysły mogą mnie przybliżać do Boga, jeżeli w ogóle mogą mnie przybliżać, a nie tylko oddalać. Bo powiem wam, że przez długi czas żyłem w takim poczuciu rozdwojenia, że z jednej strony mam tą dobrą, piękną duszę stworzoną przez Boga, która pragnie żyć w bliskiej relacji z Nim, a z drugiej strony mam to ciało, które kusi mnie, które mnie obciąża, ogranicza. Wyobrażałem sobie, że moja relacja z Bogiem wygląda tak, że jest Bóg, który komunikuje się z moją duszą i że dusza powinna zapanować nad ciałem, że ciało powinno być jej podległe, posłuszne. I dzisiaj już wiem, że zdrowa relacja chrześcijanina z Bogiem wcale tak nie wygląda. Wygląda ona raczej tak. To znaczy, że ciało i dusza uczestniczą w relacji z Bogiem bezpośrednio, bo Bóg stworzył nas jako całość, jako jedność duszy i ciała. Ja nie jestem tylko moją duszą, która jakoś by zamieszkiwała ciało albo jakoś miała z niego korzystać, żeby się poruszać w świecie i w nim działać. Ja jestem moim ciałem. Jestem też moim ciałem. Dlatego też, jeżeli zależy mi na relacji z Bogiem, to powinienem przyjąć też i moje ciało z tym wszystkim, czego ono doświadcza. Z kolei jeżeli zależy mi na takim rozwoju ogólnoludzkim, na takiej harmonii, pokoju w życiu, to potrzeba, żebym zatroszczył się też o swoją duszę, żebym przyjął ją z tą tęsknotą za Bogiem, która w niej jest, i żebym zatroszczył się o relację z Nim. Ja wierzę, że Bóg jest pierwszym, który troszczy się o nas, który dba o nasz dobrostan i który chce prowadzić nas ku takiemu życiu pełnemu, bogatemu i szczęśliwemu. Ale wierzę też mocno, że On chce, żebyśmy my z Nim w tym współpracowali. To znaczy, żebyśmy aktywnie poszukiwali tego, co pomaga nam żyć szczęśliwie, żyć w pełni. No i dlatego też celem tego kanału jest pomagać Wam, drodzy widzowie, w odkrywaniu tego, co prowadzi do życia w pełni. A życie w pełni to dla mnie oznacza życie w głębokim kontakcie z Bogiem i z samymi sobą.
Jeżeli taka wizja jest Wam bliska, to serdecznie zapraszam do tego, żebyście śledzili to, co będzie się pojawiało na tym kanale. Zapraszam do subskrybowania, zaznaczenia dzwoneczka, żeby pojawiały się Wam powiadomienia o tym, co pojawia się tutaj na kanale. Zachęcam też, żeby wejść na stronę Duchowość Cielesności na Facebooku. Będą tam się pojawiać inspirujące cytaty z ładnymi obrazeczkami i też prawdopodobnie będą się pojawiać live'y z odpowiedziami na pytania. Także zachęcam, żeby śledzić też tą stronę. A jeżeli chcielibyście jakoś włączyć się w powstawanie tego kanału, jeżeli chcielibyście mi zaproponować współpracę albo podzielić się jakimiś pomysłami, to zapraszam do tego, żebyście pisali na mój adres mailowy przemyslaw.gwadera@jezuici.pl, a ja z miłą chęcią Wam odpowiem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Z Panem Bogiem. Cześć!